Do Politechniki Białostockiej zgłosił się pan Paweł, który chce w szczytnym celu wykonać podróż hulajnogą zimą przez polskie góry. Zbiera pieniądze na leczenie małej Julii, która ma problemy ze słuchem. Politechnika Białostocka zobowiązała się, że w ramach współpracy opracuje projekt wyposażenia hulajnogi pozwalający na to, żeby tym pojazdem można było się poruszać po śniegu w takich warunkach górskich.
Ruszam w góry na główny szlak beskidzki do pokonania pięćset kilometrów po najdłuższym górskim szlaku turystycznym w Polsce. Dzięki współpracy z Politechniką hulajnoga nabierze nowych barw, bo będzie miała specjalne płozy. A całą akcję dedykujemy dla naszej chorej białostoczanki, dla Julii Jaromy, która ma mniej szczęścia w życiu i urodziła się bez małżowin usznych. I całą akcję dedykujemy właśnie dla niej, żeby pomóc dla tej malutkiej dziewczynki usłyszeć świat.
Głównym zadaniem było dostosowanie całego systemu montażu płóz, tak aby pan Kalinowski mógł bez problemu je zmienić ich pozycję do ewentualnego transportu. Tak więc zastosowaliśmy dedykowane osie i możliwość obrotu i mocowanie na cybantach, tak aby bez problemu zmienić ich położenie, bez konieczności demontażu, co jest wiadomo trudne w warunkach ekstremalnych.
Naszym celem było, wykorzystując płozy handlowe, zaprojektować ramę konstrukcji w taki sposób, aby umożliwiła ona późniejsze ułatwienie transportu sprzętu przez szlak beskidzki.
Wykonaliśmy na hali maszyn Wydziału Mechanicznego prototyp adapteru do płóz, do hulajnogi. Adapter został wykonany z profila stalowego, połączonego z blachami wyciętymi metodą waterjet. Wszystko zostało pospawane, trwają ostatnie poprawki, ostatnie testy na hali i będziemy próbowali na śniegu, na zewnątrz, czy nasza konstrukcja jest poprawna.
Otrzymaliśmy bardzo krótki czas na realizację tego przedsięwzięcia i nie mogliśmy własnymi siłami wykonać tych płóz. Nie zmienia to jednak faktu, że te rozwiązanie, które my proponujemy, będziemy mogli w przyszłości, jeżeli to się sprawdzi, jeżeli to się spodoba miłośnikom zimowego szaleństwa, jazdy hulajnogą po górach, żebyśmy my komercyjnie jako uczelnia próbowali coś takiego innowacyjnego użytkownikom jednośladów zaproponować.